Jak to się mogło stać? Ja nie mogę tak wyglądać. Musimy to jakoś odkręcić. To jak tam twój ostatni meczyk w Fortnite? Jak tam robota idzie?
No słuchaj, no nie idzie, no ledwo wiąże koniec z końcem, ale no.
<laughs> Nie, ja się nie dziwię, że ci nie idzie, jak ty nie potrafisz iść i mówić jednocześnie.
Sorry, no, za dużo wymagasz, no. Nawet taty nie mam.
A, na to akurat się nie dziwię.
Nikt mnie nie zabierał.
Ja bym cię też opuściła, jakbym miała takiego syna.
<laughs> Piblet hump.
Halo, hej!
Co wy chcecie od takiej biednej niewiasty jak ja? Pewnie znowu jesteście tacy fałszywi, jak wszyscy moi byli.
Ej, bo jeśli ona tańczy tutaj, to znaczy, że musi zarabiać jakoś, bo...
Ta, to jest.
Aha, do kogo ty mnie...
Fajne podkolanówki.
To jest... Dzięki, są pod kolano, <laughs> od tego jest nazwa.
Wow, naprawdę?
Leto. To skąd próbuję ci wytłumaczyć, gdzie pracuję?
Oho!
Jestem atencyjny, tak?
Dobra, no.
To jest firma, w której pracuję i zajmuję się właśnie takimi jak wy. Też możecie być tacy jak ja. Całkiem normalnie.
Nie, nie, mi jest dobrze tak jak jest, jest okej.
Spokojnie. To nie boli. Chodź, żabciu, chodź.
Nie, ja nigdzie nie idę, zostaw mnie.
Chodź, pokażę ci.
Nie, masuj poręcz, zostaw.
Chodź. Tylko...
Nie, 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 nie.
<laughs> Dzwonię na policję.
Chodź, to będziesz moja!
Żyję jak coś. O. Co jest? Gdzie ja jestem? Ej! Ej! Co to jest?
To mi wygląda na pewno nie Polskę. Ej, to chyba jest puszczany.
Jezus Maria, to mikrofon.
<laughs> A to mi <laughs> wyglądało jak coś innego.
<laughs> Ja Mogło być gorzej. Ej, mam kapelusz.
Kształt podobny.
Ale fajnie.
Warto by było coś zobaczyć.
Zobaczyć, wrócić lepiej by było, a nie zobaczyć gówno.
Dowiedzieć się. <laughs> Nie no, ty chcesz wracać?
Nikogo tu nie ma, nie ma ludzi, nie ma samochodów. Ja nawet nie wiem, czy ktoś tam w środku będzie.
Podejrzane, ale same plusy.
Nie?
Jest git, chyba.
No to ho, idziemy.
No.
Jest pusto. Nic nie jeździ, to jest jakieś
<laughs> Nic nie jest.
Z drogi, z drogi, z drogi, nie!
opustoszałe miasto. Jak jakieś co? O Jezu!
Co jest
Jak tu nawet torów nie ma!
Ty mózgu też nie masz.
<laughs> Jeszcze wyzywa!
<laughs> Niemiły pociąg.
<laughs> Niemiły pociąg.
W Polsce są milsze.
Chodź, zanim wróci. <laughs> Za wolno jedziesz, lamusie.
Panie konduktorze, jeszcze ja, jeszcze ja! Panie konduktorze, jeszcze ja!
Co jest? <laughs> Nie w tą stronę!
A to nie w tę stronę, dziękuję!
Jaki miły człowiek.
O, bardzo.
Te żarty ostatnio mnie z nóg zwaliły, nie?
<laughs> Halo!
Halo!
Jest tu ktoś?
O.
Fajna restauracja.
Ej! Weź nas ze sobą!
Otwarte jest!
A, okej, dobra.
A, i wszystko jasne.
Dwie sprawy mam.
Tak?
Na górze jest chyba złodziej.
Zapraszam, proszę. A, wiem, skradł mi serce dzisiaj rano.
Tak. <laughs>
A druga, co to jest za miejsce?
Tak, to dla...
Kuję.
Witamy w SheBooks, najlepszej restauracji tutaj.
Tutaj, czyli gdzie?
Tu.
No właśnie.
A, dlaczego tutaj jesteśmy teraz?
Bo tu przyszliśmy przecież.
Tak, SheBooks, SheBooks.
Nie rozumiem.
Dwa na jednego, ja stąd.
<laughs>
Gdzie jest ten pociąg? Niech mnie potrąci! Przez ciebie tu jesteśmy. Pamiętam te podkolanówki.
Po moim ojcu i co?
Czekaj chwilę.
Może mojego ojca...
Dobra.
Czy ty właśnie wgrałaś coś na mój komputer? Mamy dobrą lodziarnię obok.
Słuchaj, babo.
Shina Books. Lody najlepsze tutaj.
Myślałem, że to kawiarnia.
To mam. Powiedz mi.
Nie ma.
A, nie ma. Tak, serio?
Nie ma.
Nieważne. Ach, nie wytrzymam, nie mogę zadać pytania. Słuchaj mnie. Ty się zamknij, a ty mnie słuchaj.
Siadaj do stołu. Do stołu siadaj. Siadaj do stołu, jak pani cię ładnie prosi.
No patrz, kurwa ma. A ty gdzie znowu polazłaś? Chodź, bo ja mam pytanie ważne.
Kawę wzięłam sobie, przecież co ja będę o suchym pysku siedzieć?
O, a mi nie wzięłaś?
Stop! Ja mam ważne pytanie.
Przynieś kawę.
Zamknij ryj.
Przynieś mi kawę!
Ty też sklej. Jak to się stało, że nie jestem już żabą?
Bo jesteś w innym świecie. Chcesz się zobaczyć w lustrze?
Chcę.
A ty chcesz się zobaczyć... Ty powinieneś się zobaczyć w lustrze. Nieważne, nie było.
Pewnie!
Idziemy w takim razie, chodźcie do lustra. Mam trochę bałagan, więc jakbym ci mógł zamknąć oczy na chwilę.
A. Okej.
Tak. O, dobra, i teraz powoli. Chodźcie powoli, powoli tutaj chodźcie.
Aha.
Tu do przodu. Poczekaj, tu w prawo.
Ała, kurwa, co to było?
Uważaj, uważaj kot, uważaj kot, uważaj kot. Mruczuś poszedł się jebać. Tada! Tu zobacz.
Nie, no to
Ale jesteśmy
Widzisz?
nie mogę być ja.
uwój.
Ja jestem łysą żabą.
Nie widać.
Patrz, jak ja wyglądam! Jestem jakąś anime babką, no!
Ale naprawdę wolisz... No i ładnie ci przecież.
Nieźle mi, bardzo mi źle. Widzisz tego? Patrz, patrz, patrz teraz!
Ale zobacz, jakie masz ładne oczka, zobacz jakie...
O.
O,
No to
O!
jakie cute.
jest tragedia jakaś.
<laughs>
No dobra, no ale no ja i tak ci nic nie zrobię, musicie iść do mojej siostry.
A gdzie ją znajdziemy?
Nie tutaj.
Zajebiście, a gdzie?
Tam musicie iść, tam w prawo i w lewo.
Tam.
Tam.
Dwa.
A może z nami pójdziesz tam?
Ej.
Nie, ja nie mogę, mam restaurację Shibooks do ogarnięcia całą. Nie widzisz klientów?
No, wow, ale gwar.
Tam macie i tam siostra i podobna do mnie. Pa!
Tragiczna ta restauracja.
Ale...
Słyszałem to, łam to, kurwa.
To gdzie mamy iść?
Nie wiem, gdzieś tu, nie mam pojęcia. Przydałby się ktoś, kto by nam wskazał drogę, na przykład Bóg.
<laughs> Tam? Na przykład taki Google...
O, ej! Ej!
O!
Ej, ty!
Wracaj!
Tak.
Chodź! Bo nie zdążysz!
Nie no, ale czerwone jest!
Jakie czerwone? Nic nie jedzie!
To jak mnie coś zaraz potrąci.
Z drogi, z drogi!
I gdzie on jest?
Nie wiem, zgubiłem go.
Tu jest, patrz, tu jest to gówno małe.
O, tam jest.
Ej!
Pieniędzy nie mam, nie mam pieniędzy, nic na telefon.
Nie szkodzi. A masz GPS-a?
Co będę z tego miał?
Wpierdol dostaniesz.
Możemy...
Umiem się bić, kurwa, chodź.
<laughs> No dawaj, chodź.
No. No dawaj, no chodź, kurwa.
Ale się cieszysz, no chodź, no chodź.
No chodź, kurwa, no. O.
Ała, dobra, żartowałam, żartowałam.
Wypierdalaj się.
Ty też.
O, ma nóż. Pa!
I teraz jakoś w prawo miało być, tak? Coś takiego.
No, tak jakoś...
Dobra, z drogi Tony Hawk leci.
Oj!
Kickflip,
Uważaj!
O Jezu!
grindem.
Wow!
Jezu!
Oli.
On ma esse.
A wy co tu szukacie?
Restauracji. Widzę, że pokazujesz palcami.
Nie.
O Jezu!
Nic nie pokazuję.
Jezu!
On udarł!
Jezu! To uspokój się!
Ale to jest zjebane, poczekaj. Idźcie tam i tam po lewej stronie macie tam restaurację na końcu.
Kurwa, mnie te nogi bolą, wszystko mnie uciska w tych glanach. No weź ty, no.
Jezu, ale masz problemy. Trzeba było numer wziąć do Tony'ego Hawka, może by cię porzucił.
To on tam idzie.
To.
Idzie. Naprawdę?
Ze wszystkich słów musiałeś użyć słowa idzie, tak?
Dobór słów przypadkowy.
Jakiego mózg?
<laughs>
Psst. Psst.
Co to?
Chcecie podwózki?
O!
Za ile?
Zaraz.
O!
To jest dobra cena, lecimy!
Let's go, idziemy.
Jadę po was.
Ej, ty lewitujesz!
O nie, bo to jest najmniej realistyczne, kurwa.
<laughs>
Gadający pociąg. Nie, bo ty lewitujesz! To nie ma sensu!
Ja chcę wrócić z powrotem, ja chcę.
A co? No, <laughs> tylko to trochę <laughs> niemożliwe.
Co?
No, efekt uboczny trwa mniej więcej od 2 godzin do nigdy. Nie no, generalnie różnie bywa.
Co? <laughs> Przepraszam? Co ty powiedziałaś?
Co? A były jakieś sytuacje, a to tam, szkoda gadać.
Jesteśmy postaciami z anime, kurwa.
UW? O, dzięki.
Przestań tak robić, przestań tak robić, to jest nasza robota. Zostaw to damom, kutasie.
Zrób UW.
Nie no, ale się trochę wstydzę.
A, tam przesadzasz.
Ja nie umiem, nie umiem.
W ramach zadośćuczynienia takiego nie no. O mój Boże!
Ojejku. Chyba ma udar.
Super!
Dobra, teraz ty, teraz ty. <laughs> Nie.
Wiesz, jakie ja miałam fajny stawik?
Teraz masz fajny stanik.
No, stawy cię bolały.
A nie, nie masz.
Ej, co to za duży czerwony przycisk?
Widzę. Nie
Nie, zostaw go,
Można?
klikaj, nie!
zostaw go.
A może jednak?
Nie, nie, bo to nie, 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 proszę nie, proszę nie, nie, nie.
Może ja kliknę? Nie? Czemu nie? Czemu nie?
Nie, wtedy zobaczysz
Tak.
Może jak dobry pomysł.
największe zło na świecie.
Co ty gadasz?
Nie, no, na piłka. Nie, nie, nie! Franek, no pokaż sztuczkę. Ty kurwa leń, jeb, ała!
<laughs> Chyba upośledzeni są obaj.
Pokaż sztuczkę. Widzę, że ty się odnajdujesz już w swoim świecie animu.
Ja?
Tak, ty.
Na pewno wie, jak zarobić.
Tak.
Send help, please. I'm under the krzak.
Powiedz mi,
Tak.
o Jezusie święty.
O kurwa! Tyry, tyry.
<laughs>
Tyryryryryryry.